Język angielski, fiszki, odprawa biletowo-bagażowa, część dwudziesta druga, Talking Flashcards in English, Airport Tickets and Baggage Check, Part twenty-two. Dziś poznasz pięć słów lub zdań na temat lotniska. Każde słowo lub zdanie zostanie przeczytane dwukrotnie. Będzie czas na powtórzenie. Następnie zostanie przeprowadzony mały test, aby sprawdzić, co pamiętasz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. Today you will learn five words or sentences about the airport. Each word or sentence will be read twice. There will be a time for you to repeat. After that, a little test will be conducted to check what you remember. If you have a problem remembering, you must listen and repeat a few more times. Powtarzaj za mną. Please repeat after me. Thank you. Your gate number is D six. Thank you. Your gate number is D six. Dziękuję. Numer pana bramki to D sześć. Did you pack your baggage yourself or did somebody help you? Did you pack your baggage yourself or did somebody help you? Sam pan pakował swój bagaż, czy ktoś panu pomagał? Yes, I did. Yes, I did. Tak, sam pakowałem, pakowałam. Did you at any point leave your baggage unattended? Did you at any point leave your baggage unattended?
Czy w jakimkolwiek momencie pozostawił pan, pani swój bagaż bez nadzoru? No, I did not. No, I did not. Nie zostawiłem nigdzie. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. What will you say? Co powiesz? What will you say? Thank you. Your gate number is D six. Thank you. Your gate number is D six. Dziękuję. Numer pana, pani bramki to D sześć. What will you say? Co powiesz? What will you say? Did you pack your baggage yourself or did somebody help you? Did you pack your baggage yourself or did somebody help you? Sam pan, pani pakował swój bagaż, czy ktoś panu, pani pomagał? What will you say? Co powiesz? What will you say? Yes, I did. Yes, I did. Tak, sam pakowałem. Sama pakowałam. What will you say? Co powiesz? What will you say? Did you at any point leave your baggage unattended? Did you at any point leave your baggage unattended? Czy w jakimkolwiek momencie pozostawił pan, pani swój bagaż bez nadzoru? What will you say? Co powiesz? What will you say?
No, I did not. No, I did not. Nie zostawiłem, zostawiłam nigdzie. That's all for today. See you later. Poland, you stay classy.